Dzień dobry moi drodzy, jestem Szymonem Chwaliszem, malarzem i chciałem się z Wami przywitać po raz kolejny w moim YouTube'owym formacie pod tytułem Chwalisz w oleju. Dzisiaj znajdujemy się, co zaskakujące, również w mojej pracowni i za mną tutaj, jak widzicie, znajduje się jeden z najnowszych moich obrazów, a tak naprawdę przygotowanie do tego obrazu. Może nie do końca widać, ale jest tutaj szkic taką żółtą kredką. Dlaczego przygotowałem sobie takie ciemne płótno? Już Wam tłumaczę. Nie zawsze jest tak, że trzeba malować obrazy na podobraziu o kolorze białym. Wręcz imprimatura, o której Wam wspominałem w pierwszym moim takim zajawkowym filmie, jest niezbędna do tego, żeby w przypadku malarstwa realistycznego, czy też surrealistycznego, gdzie nakłada się te farby dość cienko, no to ta imprimatura jest potrzebna, żeby zakryć wszystkie te białe centki, które później mogą wyskoczyć. Generalnie wygląda to w ten sposób, że każde płótno ma swoją fakturę. Jedne płótna są zagruntowane tak na gładko, a drugie są zagruntowane tak, że jednak ta struktura dosyć mocno wychodzi. I w momencie, kiedy nakładamy farbę cienko, płaszczyzna pędzla prześlizguje się po płótnie, no i jednocześnie może się wydarzyć tak, że ta farba nie wszędzie dojdzie w każde zakamarki i po namalowaniu obrazu, a chyba najbardziej to będzie widać po jednak nałożeniu werniksu na obraz, zostanie nam mnóstwo takich białych centek i po to właśnie robi się imprimaturę, czyli przykrywa się szkic bardzo cienką, rozwodnioną farbą akrylową, można też cienką warstwą bardzo rozcieńczoną farbą olejną, to już jak wolicie. Natomiast pamiętajcie zawsze, że na akryl możemy nałożyć olej, natomiast na olej nie nakładamy akrylu. Czyli tłuste na chude, a nie chude na tłuste. W każdym razie, jeśli chodzi o płótna, bo dzisiaj się skupię na tym, to tych płócien różnych, różnistych na rynku jest. No i pewnie zastanawiacie się często podczas wyboru płótna, jakie wybrać, czy to, które kupimy, będzie dobre, czy to drogie jest dobre, czy to tanie jest dobre. Zauważyłem już nieraz, szczególnie na moich filmach na TikToku, kiedy wrzuciłem jakieś takie filmy, które pokazywały, że można jednak namalować coś na płótnie z Action czy z innych takich tanich dyskontów i jakaś tam burza się wywiązała i dyskusja ogromna, że to są naprawdę dobre płótna. Umówmy się, to po pierwsze nie są płótna, to są ceraty bądź też wszelkiego rodzaju plastiki, które przypominają tylko strukturą płótno. Problem jest największy taki, że jeśli chcecie potraktować swoją sztukę trochę bardziej poważnie, i chcielibyście sprzedać swoje obrazy, no to takie płótno po niedługim czasie już będzie się zachowywało dosyć nieprzewidywalnie, czyli prawdopodobnie pod wpływem farb, których użyjecie, straci swoją sztywność, zrobi się wiotkie, na narożnikach pojawią się jakieś takie przeciągnięcia tego płótna, będzie to generalnie wyglądało bardzo niestetycznie. No i niestety wasi klienci nie będą zadowoleni, a chodzi też o to w malowaniu, przynajmniej w takim malowaniu, które ja Wam tutaj będę prezentował, żeby ta sztuka przetrwała troszkę dłużej. No więc jeśli chcecie robić to w sposób ćwiczebny, to jak najbardziej tego typu płótna można stosować. To jest... A, to już w ogóle jakoś sobie przygotowałem trochę lepiej. To chyba było z tych filmów TikTokowych. To jest płótno prawdopodobnie z Action. I to płótno jeszcze nie było takie całkiem złe, <laughs> bo tu wbiłem kliny i te kliny nie przeszły na wylot. Bo jak weźmiecie na przykład, chyba z Lidla były takie płótna, że jak się tutaj wbijało klina, no to generalnie on wychodził na wylot i w zasadzie w ogóle nie działał, no bo klin jest po to, żeby rozszerzyć te deseczki, żeby płótno się naciągnęło i zrobił się z tego jakiś tam bęben. No umówmy się, to nie ma nic wspólnego z naturalnym materiałem. Najlepsze płótna są oczywiście płótnami lnianymi. Ja na takich maluję swoje obrazy. Chociaż zdarzyło mi się kilka obrazów popełnić na płótnach zrobionych z plastikowych butelek. Firma Liquitex wypuściła w tym roku chyba takie płótna, które są nowością i naprawdę bardzo Wam polecam, bo po pierwsze jest to zero waste, po drugie jakość krosien, czyli desek, nazwijmy to, i tej całej ramy, która jest z tyłu. Powiem Wam, że Liquitex w moim poczuciu pobił wszystkich na łeb, bo są zrobione wybitnie i namalowałem na tych płótnach chyba z 10 obrazów i naprawdę, naprawdę szczerze mogę Wam polecić. Można się dziwić, że plastik, ale naprawdę to jest świetne podobrazie. Jak dobrze poszukacie podobrazie Liquitexa, to znajdziecie. Wracając do tych tanich podkładów. No to jest jakiś tam Lidl. To jest też Lidl. Czy to jest to płótno, które robi dziurki? Nie. A, już Wam pokazuję. To jest, zobaczcie, ja nie wiem, czy to będzie widać. Będzie to widać. Zobaczcie, co tu się wyprawia. Tutaj, o, jak sobie spojrzycie, to jest taki myk, że to płótno się bardzo, bardzo odkształca i na ramce występują takie przegięcia. No i o tych przegięciach Wam mówiłem. Spowodowane jest to tym, jak tutaj sobie głębiej gdzieś tam jakiś klin wypadł właśnie, o. Jak sobie gdzieś tu głębiej... A, nie, jest! O, zobacz, panie, czekaj, czekaj, muszę wam to pokazać. Stryk, o, i zobaczcie, co się dzieje. Widzicie to? Zobacz to. Zobacz, co się dzieje. Wkładasz klina, tu. I ten klin... <laughs> <laughs> Takie rzeczy. I zobaczcie, że to płótno jest całe pogięte. To jest straszna katastrofa. Problem jest taki, że tutaj, w tym miejscu, deseczka styka się po prostu z płótnem. I to nie ma prawa działać. Także pewnie to kosztowało 6 zł. To jest ciekawa sytuacja, bo to były płótna ze sznurkiem. <laughs> To chyba w ogóle był zestaw, tak. Jedno, co jest fajne w tym, że są kliny, bo kliny ciężko kupić w sklepach, więc jakby też kupiłem sobie te płótna dla klinów. Cyk. To już jest coś lepszego. Jest nawet rozmiar napisany 18 na 24, to znaczy, że już ktoś się nad tym pochylił. I tutaj, też Wam tego nie będę w stanie pokazać, ale krosna, które się tutaj znajdują, mają przefrezowany brzeg. Czyli jest tylko taki 3 mm tutaj rancik z tej strony i na tym ranciku tylko opiera się płótno, nie na całej desce. I automatycznie działa to w ten sposób, że nie odkształca Wam się tutaj płótno. Widzi pan artysta i pani artystka? No, widzi, nie ma żadnych przetłoczeń. I tu jest większa dziurka od spodu. O, proszę bardzo, tu, tu. I od razu widać, że to już nie są żarty, to już są takie zachodnie Chiny, to już ze wschodu wyszło. Jest tu delikatne przegięcie płótna, ale myślę, że jakbym się pochylił trochę nad tym mocniej i walnął młotkiem ze 3 razy, to będzie ok. Tym płótnem nie będę rzucał, bo jest bardzo w porządku. To jest już super sprawa, zobaczcie, co tu się wydarzyło. To jest płótno, które się nazywa często 3D. Zobaczcie, jaka jest różnica. Cienkie, grube, cienkie, grube. I te grube płótna, jedyny problem, jaki w nich jest, to taki, że ciężko tutaj kliny wbić, szczególnie jak jest mały formacik. Ale ja bardzo lubię takie płótna, bo po pierwsze to jest len. I to też widać. Zobaczcie. Od razu widać, że jest zupełnie, nam się cień robi, ale spróbuję Wam to jakoś złapać. Jest zupełnie inna struktura płótna. I powiem Wam, że na tym naprawdę, naprawdę idzie malować. I to jest też spoko, bo na tym możecie naprawdę zrobić fajny, dobry obraz. I wieszając to, to już wygląda elegancko. Jak jest tak ładnie na grubo odstające od ściany. I tak naprawdę dokładając ramkę, jeszcze jakby stopniując to wszystko, naprawdę praca wygląda zawodowo. Tym też nie rzucamy. No i bęk! Coś tu kupiłem ostatnio. To jest Crelando? Crelando? Crelando. Canvas Set. Czteropak. <laughs> To jest z Lidla, z tego co pamiętam. Odpakujemy, nie? Myślę, że to kosztowało w porywach 15 zł.
O Jezu. O Jezu. O Jezu. Już mnie moje malarskie serduszko boli. O Jezu. Patrz. Klinów wypadło. O, jakiś biały proszek. <laughs> Ciekawe. <laughs> Ciekawy zabieg. Co drugie płótno jest zafoliowane. <laughs> To jest też cerata. Jest tu jakaś metka. To jest bardzo prosty test. Otwieramy tego dealpaka z klinami. I co? Wyjdzie na wylot, czy nie wyjdzie na wylot? Nawet nie wchodzi. No tak, bo to jeszcze jest kwestia frezowania. Nie przeszło. Czyli z Lidlem się dogadamy. To nie jest to szaleństwo jakieś, jest dosyć dobrze zagruntowane, bo tutaj widać, że parę razy ten grunt był położony, także jest naprawdę ok. Na ćwiczenia spoko. Jeśli chodzi o płótna jeszcze, to czy to płótno z tyłu, czy te płótna ćwiczebne, nazwijmy to, muszą być zagruntowane. I żeby dobrze zagruntować płótno, powinniście używać przede wszystkim gesa głęboko penetrującego. I takie gesa wyglądają na przykład tak. To jest akurat geso z Liquitexa. Bardzo dobre, bardzo gęste. To jest geso z Winsora. Myślę, że no jedno z fajniejszych też gotowych ges na rynku. Jest bardzo podobne w takiej puszce też z Liquitexa, też stosowałem i jest naprawdę spoko. I takie geso używacie jako pierwsze, bo możecie, o tym zapomniałem, kupić też takie płótno niezagruntowane. A teraz jeszcze na przykład sklep Matejko ma płótna, które są w ogóle zagruntowane bezbarwnym gesem i mają taką strukturę, nie wiem jak to określić, worka jutowego i też bardzo fajnie wyglądają. Zrobiłem nawet jakiś obraz na tym i było dobrze. I jak nałożycie geso i przeczekacie sobie, żeby ono przeschło, nałożycie je drugi raz, to wiąże się to z tym, że farby nie będą Wam chłonąć w płótno, tylko będą po prostu ładnie siadać i nic się niepożądanego nie wydarzy. Ale oprócz tego, że nałożycie gesso, to możecie też zastosować taki patent. Mój kolega, świetny malarz i genialny technik malarstwa, Darek Kaleta z Kołobrzegu. W ogóle polecam Wam spojrzeć sobie na obrazy Darka. Kiedyś mi powiedział, że gdyby Matejko miał do dyspozycji dzisiejsze farby do ścian, te wysokiej jakości, to na bank gruntowałby tymi farbami płótna, ponieważ to jest strukturalnie i technicznie świetny podkład. I ja też czasami stosuję takie farby, na przykład z Beckersa i białym Beckersem wykańczam sobie już ostatnią warstwę na płótnie. Później biorę papier ścierny albo gąbkę taką ścierną, szlifuję sobie wszystko, żeby usunąć jakieś tam paprochy. Odtłuszczam jakimś tam powiedzmy alkoholem, spirytusem, benzyną ekstrakcyjną może nie do końca. I to jest naprawdę świetnie przygotowany podkład. Można na tym śmiało malować, jeśli ktoś nie chce tej struktury płótna, żeby była bardzo, bardzo widoczna, to w ten sposób przygotowane podobrazie będzie świetnie zdawało egzamin. Jest też mnóstwo innych podobrazi, są płyty HDF, MDF, pilśnie. Mistrz Beksiński malował na płytach pilśniowych. Całkiem dobrze mu to wychodziło. Jest też w tej chwili wielu malarzy, którzy na tych płytach malują. Ja sam kiedyś bardzo dużo malowałem na płytach i płyta od płótna różni się przede wszystkim tym, według mnie, że idzie uzyskać dużo większy detal właśnie z racji tego, że po prostu jest gładka i nie występują na niej żadne takie historie związane ze strukturą. Kolejnym plusem może dla niektórych płyty jest to, że płyta nie sprężynuje, bo jak malujecie detale i malujecie na płótnie i tam siedzicie i dłubiecie, no to jednak to płótno cały czas chodzi. Nawet jak macie malsztok, no i kto wie teraz, co to jest malsztok, w komentarzu proszę napisać, to nawet jak używacie malsztoka, to gdzieś tam jednak te drgania na płótnie występują. I nie każdy to lubi. Ja na początku, jak się przesiadałem z płyt na płótno, też trochę tego nie lubiłem. Teraz już się przyzwyczaiłem, jest ok, obojętnie czy maluję na płytach, na płótnach, to nie ma znaczenia. Są też bardzo fajne bloki do malowania farbami olejnymi. Takie bloki ma na przykład Winsor & Newton, możecie sobie sprawdzić. Ja też tak ćwiczebnie i często na live'ach w różnych tutaj sklepach internetowych, na Instagramie robiłem obrazy na takich kartkach, na takich podobraziach papierowych. To są świetne podkłady, nie przesiąkają, można na nich uzyskiwać naprawdę ciekawe efekty i później oprawa jest banalnie prosta, także też można czegoś takiego używać. Na dzisiaj chyba tyle. Jeśli macie pytania o podobrazia jeszcze, to piszcie koniecznie w komentarzach. Będę starał się jak najszybciej odpowiedzieć. Pewnie z czasem pokażę Wam te takie podobrazia, które są dla mnie top of the top, czyli podobrazia właśnie Liquitexa, podobrazia z Winsora, które są wyjątkowe, podobrazia z firmy Podobrazia 24 z Poznania. Są naprawdę świetnym balansem między fajną ceną a bardzo dobrą jakością. To nie jest jakiś high level jak podobrazia robione w sposób rzemieślniczy w Polsce, o których też Wam pewnie opowiem.
Ale tak nazwijmy to produkcyjnie, w dużej ilości. Ja wybrałem akurat przy dużych formatach podobrazia 24, bo spełniają wszystkie moje wymagania. Bardzo dobrze spełniają wszystkie wymagania. Ten obraz powstaje właśnie na tych podobraziach i pokażę Wam w kolejnym filmiku, który już ukaże się w niedzielę, bo postanowiłem, że filmy będą pojawiały się w środę o godzinie 18 i w niedzielę o 12. Taką mam rozpustę filmową i tak będę się z Wami spotykał. Mam nadzieję, że dotrzymacie mi towarzystwa i będziemy wspólnie malować i rozmawiać o malarstwie i fajnie spędzać czas kreatywnie, artystycznie. I pytajcie, o co chcecie. Będę odpowiadał, pisał. Do zobaczyska już w niedzielę o 12. Chwalisz w oleju. I zapraszam na moje sociale. Szymon Chwalisz Art Painting na Instagramie i na Facebooka. Pa!